Burze wywołują wiele ciekawych zjawisk pogodowych, od piekielnie niebezpiecznych tornad, downburstów czy nawalnych opadów deszczu, po piękne, majestatyczne czerwone sprite'y. Jest to niewątpliwie zjawisko, które chyba najciężej jest zaobserwować podczas burzy. Żeby być jego świadkiem, musi wystąpić szereg czynników, o których powiemy w kolejnym już odcinku Mega Pogody. Zanim jeszcze przejdziemy do dzisiejszego odcinka, zachęcę Was, abyście zostawili subskrypcję na naszym kanale, gdyż aktualnie 99% oglądających nas widzów nie subskrybuje naszego kanału, a taka subskrypcja daje Wam możliwość bycia na bieżąco ze wszystkimi nowymi materiałami. Nie przedłużając, zapraszam do oglądania. Sprite'y, czy też po polsku duszki, pojawiają się w opisach naukowych od 1886 roku. Początkowo były uznawane za aktywność UFO. Charles Thomson S. Wilson w 1925 roku przewidywał istnienie takiego zjawiska, a w 1956 roku nawet je zaobserwował. Jego obserwacje zostały jednak zignorowane. Przełomowa okazała się noc z 5 na 6 lipca 1989 roku. Jak to zazwyczaj bywa, do przełomowego odkrycia doszło zupełnym przypadkiem. John Winkler wraz z dwoma swoimi studentami testował kamerę LLTV, czyli kamerę telewizyjną przeznaczoną do nocnego nagrywania. Owa kamera zarejestrowała dwie klatki z widocznymi słupami światła powyżej burzy w północnej części Minnesoty. Było to pierwsze udokumentowanie tego zjawiska. Autorzy filmu określili to zjawisko jako światło do stratosfery. Ostatecznie nazwano to zjawisko właśnie Red Sprite. Przy nazwie chciałbym się jednak na chwilkę zatrzymać, gdyż w Polsce mamy różne sposoby tłumaczenia tego zjawiska. Samo słowo sprite tłumaczone jest jako duszek, chochlik czy krasnoludek. Wiadomo, że są to tylko wolne tłumaczenia, a niestety w Polsce nie występuje jasne oficjalne przełożenie na nasz język. Kolejną ciekawostką jest pochodzenie słowa sprite w języku angielskim, gdyż pochodzi ono z twórczości Szekspira. Ale chwila, moment. Co ma Szekspir do jonosferycznych wyładowań atmosferycznych? Otóż sam Szekspir ma do nich niewiele, ale angielska nazwa sprite pochodzi od jednego z bohaterów Snu Nocy Letniej, Wesołego Puka, który w polskiej literaturze szekspirowskiej jest właśnie roześmianym duszkiem. Zostawmy już Szekspira i przejdźmy do głównych informacji o wspomnianych duszkach. Duszki są w pełni związane z wyładowaniami atmosferycznymi w chmurach burzowych. Mechanizm fizyczny powstawania duszków jest związany z tworzeniem się ładunku elektrycznego, najczęściej dodatniego, w chmurze burzowej. To powoduje przemieszczenie się w stronę wierzchołka chmury elektronów swobodnych z górnej części atmosfery i powolną migrację w przeciwnym kierunku jonów dodatnich w tych warstwach. Podczas wyładowania atmosferycznego do Ziemi następuje neutralizacja ładunku chmury i gwałtowne przemieszczenie się elektronów swobodnych w górę. Powoduje to naładowanie energią ujemną wierzchołków chmury burzowej.
Pomiędzy tymi wierzchołkami a dodatnio naładowanymi jonami w jonosferze występuje bardzo, ale to bardzo silne pole elektromagnetyczne, w którym występują właśnie wspomniane duszki. W przeciwieństwie do zwykłych wyładowań atmosferycznych występują one w kolorze czerwonym. Proces, który jest odpowiedzialny za nadanie barwy takiemu wyładowaniu, porównywalny jest do tworzenia się zielonej zorzy polarnej. Kolor zależy od gazu, który występuje na danej wysokości. Tlen świeci głównie na zielono, azot natomiast na czerwono i niebiesko. Zorze polarne występują na wysokości od 100 km, gdzie atmosfera zawiera głównie tlen. Poniżej tej wysokości atmosfera jest już w większości wypełniona azotem. Azot zmienia barwę również ze zmianami ciśnienia. Im wyżej, tym jest bardziej czerwony, a im niżej, tym bardziej niebieski. Powoduje to, iż duszki najbliżej burzy są niebieskie, a wyżej są czerwone. Czasami większe duszki powodują występowanie tzw. secondary jets, występują pomiędzy duszkami a burzą i są w kolorze właśnie głównie niebieskim. Ma to miejsce właśnie w związku z wcześniej wspomnianymi odcieniami azotu. Duszki mogą osiągnąć szerokość do 40 km, a największe z nich mają nawet do 100 km. Objętościowo mogą obejmować obszar nawet 10 tysięcy km sześciennych. Potrafią przybierać różne kształty: marchewki, kolumny, a nawet formy przypominające wyglądem orła. Dolna część duszka składa się z szerokich na 100 metrów jasnych kanałów zwanych strugami. Górna część, powyżej 60-70 km, nie ma wyraźnego kształtu. Duszki o kształcie kolumn mają taką samą szerokość niezależnie od wysokości. Duszki rzadko występują samodzielnie, zazwyczaj w skupiskach, co daje nam możliwość oglądania wielkich pokazów na nocnym niebie. Zobaczenie duszka może nie być jednak takie proste, jak mogłoby się wydawać. Duszki powstają zazwyczaj nad mezoskalowymi systemami konwekcyjnymi. Najczęściej, kiedy aktywność wyładowań atmosferycznych obniża się i kiedy stratyfikowana część MCS jest dobrze rozwinięta. Ze względu na rozległy obszar stratyfikowanych chmur, nad którymi powstają duszki, żeby je zobaczyć, musimy znajdować się w znacznej odległości od burzy. Mowa tu o nawet 200-300 km. Dodatkowo najlepiej, gdy widoku na burzę nie przysłaniają nam inne chmury. Obserwowanie duszków jest dodatkowo utrudnione ze względu na krótki czas ich występowania. Czerwone duszki zobaczyć jest bardzo ciężko, jednak jeśli znajdziemy się w odpowiednim miejscu, w odpowiednim czasie, możemy być świadkami najładniejszego pokazu w naszym życiu. Dzięki za obejrzenie dzisiejszego odcinka. Jeśli Ci się spodobał, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj nasz kanał, by wspomóc nasz kanał w rozwoju, a także by być na bieżąco z tym, co robimy. Przypominam, że nowe odcinki Mega Pogody wychodzą w sobotę o 16, a shorty pogodowe we wtorki także o 16. Na dziś to tyle. Dzięki za dziś i cześć.